Witaj ponownie. W uzupełnieniu do pomiarów, które dokonaliśmy na wyłączniku średniego napięcia, chciałbym zainteresować Cię tematem dotyczącym pomiaru drogi styku głównego. W tym celu zwróć proszę uwagę elementy, o który został uzupełniony nasz obwód pomiarowy. Jest to ramię, na którego przedłużeniu znajduje się czujnik obrotowy, który to jest za pośrednictwem dodatkowego sprzęgła podłączony do naszego wału styku głównego. W tym celu przeprowadzimy teraz cykl pomiarowy załącz-wyłącz i przeanalizujemy otrzymane wyniki pomiarów. Co tutaj może być charakterystyczne do zmierzenia, to jest właśnie droga, czyli wielkość w jednostce odległości, w tym przypadku będą to milimetry. I takie jak na przykład przyspieszenie, to są też istotne parametry, które są brane pod uwagę do analizy. Dobrze, więc teraz skupimy się na linii niebieskiej, ponieważ ona przedstawia zarejestrowaną drogę. Wykorzystamy kursory do pomiaru drogi. Obydwa kursory powinny znajdować się w pozycji ustalonej, a więc w tej chwili kursor zielony ustawiam w pozycji ustalonej zamkniętej, a czarny w pozycji ustalonej początkowej, czyli otwartej. Droga, jaką pokonał styk główny, to jest 14,44 mm. W drugą zaś stronę, z pozycji zamkniętej do otwartej, jest to przybliżona wartość 14,42 mm. Kolejnym istotnym parametrem do zmierzenia byłaby wartość odbicia. W przypadku zamykania jest to 2 mm, a gdybyśmy chcieli teraz zmierzyć to odbicie przy otwieraniu, jest to również w przybliżeniu 2 mm. Ostatni element, o którym już wspominałem, jest to przyspieszenie, czy też prędkość, z jaką dokonywana jest zmiana pozycji z jednej na drugą, czy na przykład zamkniętej na otwartą. Wszystkie te dane i zmierzone wielkości należy porównać z danymi dostarczonymi przez producenta, ponieważ one są jakoby referencją do tego, aby ocenić, czy zmierzone wartości są prawidłowe, czy też nie. Dziękuję bardzo za poświęconą uwagę.